Telekamery 2023. Cichopek i Kurzajewski triumfują nad Dowbor. Sandra Kubicka też ma powody do dumy. Za nami rozdanie tegorocznych nagród Telekamery. Kto wyszedł z warszawskiego Teatru Kapitol ze statuetką? Kto musiał obejść się smakiem? Prezentujemy pełną listę zwycięzców. Tegoroczne Telekamery za nami. To już 26. plebiscyt, a dla niektórych nagrodzonych kolejne statuetki do kolekcji. Sprawdźcie, kto w tym roku zwyciężył i zdeklasował konkurencję. Telekamery 2023. Pełna lista zwycięzców. W tym roku widzowie mogli oddać głos na swoich ulubieńców w trzech głównych kategoriach. Podczas gali wręczono też nagrody specjalne, zaśpiewała Sylwia Grzeszczak, a publiczność miała okazję podziwiać m.in. kanarkową kreację Katarzyny Cichopek. Poniżej przedstawiamy pełną listę zwycięzców w poszczególnych kategoriach. Najlepszy prezenter. 1 Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski. 2 Katarzyna Dowbor. 3 Krzysztof Ibisz. Katarzyna Cichopek ze sceny tłumaczyła nieobecność Macieja Kurzajewskiego. Informacje i publicystyka. 1 Wojciech Bojanowski. 2 Konrad Piasecki. 3 Diana Rudnik. Juror. 1 Baron i Thompson. 2 Małgorzata Walewska. 3 Andrzej Piaseczny. Baron odbierając nagrodę nie omieszkał podziękować ze sceny swojej partnerce, Sandrze Kubickiej. Komentator, dziennikarz, prezenter sportowy. 1 Wojciech Drzyzga i Tomasz Swędrowski. 2 Sebastian Szczęsny. 3 Rafał Patyra. Seriale, nagroda magazynu Netfilm.
1 Wielka Woda. 2 Wednesday. 3 Ród Smoka. Program rozrywkowy, reality show. 1 Nasz Nowy Dom. 2 Twoja twarz brzmi znajomo. 3 Kuchenne rewolucje. W przypadku tej wygranej przedstawiciele Polsatu nie zdecydowali się nawet wspomnieć Katarzyny Dowbor ze sceny. Podziękowano produkcji i ekipie, ale o zwolnionej prowadzącej nawet się nie zająknięto. Serial. 1 Skazana. 2 Komisarz Alex. 3 Stulecie Winnych. Aktor roku. 1 Andrzej Młynarczyk. 2 Marcin Dorociński. 3 Michał Czarnecki i Piotr Głowacki. Aktorka roku. 1 Agata Załęcka. 2 Aleksandra Adamska. 3 Danuta Stenka.